Wielkie Święto Wolności. Nauczanie domowe. 9 kwietnia. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 5, wersety od 6 do 8. Czyż nie wiecie, że odrobina kwasu całe ciasto zakwasza? Wyrzućcie więc stary kwas, abyście się stali nowym ciastem, jako że przaśni jesteście. Chrystus bowiem został złożony w ofierze jako nasza Pascha. Tak przeto odprawiajmy święto nasze, nie przy użyciu starego kwasu, kwasu złości i przewrotności, lecz przaśnego chleba, czystości i prawdy. Przygotowania do żydowskiej Paschy trwały kilka dni. Między innymi należało wykoszerować całe gospodarstwo domowe, aby kuchnia, spiżarnia i wszystkie naczynia były zdatne do przygotowania i obchodzenia Paschy, aby tam nie było żadnego kwasu, brudu. Stąd przedświąteczne sprzątania także u nas. To taka tradycja, którą właściwie przejęliśmy od Żydów, ale nie do końca pewnie wiemy, dlaczego nawet to robimy, skąd się to bierze. Nie ma wątpliwości, że dom wysprzątany to dom dobrze przygotowany. Przy czym to sprzątanie i przygotowanie, ono nas ma właśnie uzdatnić, uzdolnić i przygotować do świętowania. To jest cel. Celem jest świętowanie, nie samo sprzątanie. Nasze nawrócenie jest znakiem tego, że ja chcę świętować. Ja wyrzucam wszystko, co byle jakie, po to, żeby mieć przestrzeń, miejsce dla tego, co wspaniałe. Usuwano więc wszystko, co podlegało fermentacji. Do tego właśnie odwołuje się święty Paweł w tym fragmencie pierwszego listu do Koryntian, do nakazu z Księgi Wyjścia. Ostatnim etapem jest usuwanie okruszyn, zatem wytrzepywanie pościeli i kieszeni ubrań. Stąd Paweł mówi, że odrobina kwasu, nawet okruszek, może spowodować zakwaszenie ciasta. Nic nie ma pozostać, co by przeszkadzało w świętowaniu. W całym obrzędzie chodziło o uczczenie Boga w czasie Paschy i uwalnianie świadomości narodu wybranego o konieczności współpracy z Bogiem w zdobywaniu wolności.
To jest to budzenie świadomości, którego świętowanie jest znakiem i sposobem. To jest mentalność narodu, który wyszedł z niewoli. Ja świętuję swoją wolność, ja świętuję Bożą łaskę, ja świętuję wyjście na zewnątrz z grzechu, ze śmierci, z bezradności. To jest świętowanie, to jest budzenie świadomości w rodzinie, w parafii, w narodzie. To jest istota świąt. Przypomnijmy sobie w związku z tym słowa Jezusa z Ewangelii Jana z 8 rozdziału. Będziecie rzeczywiście wolni, gdy Syn was wyzwoli. I to jest ten moment. To jest to poczucie, że Syn nas wyzwala. Zadanie dla ciebie na dziś. Opróżnij kieszenie swojej duszy z tego, co stare, okruszyn złości i pozostałości jakiejkolwiek przewrotności. Niech ci w tym błogosławi ten, który daje wolność. Ojciec, Syn i Duch Święty.